Czy witajcie, moi drodzy? Ja jestem Drift. Witam was już w drugim odcinku z serii Fnaf Into the Pit. E, więc tak, w poprzednim odcinku skończyliśmy na tym, że I guess Springtrap aka William Afton, ukośnik, tak, trzy ukośniki, ukośnik Glitchtrap opętał naszego tatę. Nie wiem, jak to opisać. To dosłownie było trochę kinda dziwne. Mam, mam, mam ważniejsze rzeczy do roboty niż praca domowa. Plus jeden, byczku. Czy to jest Morbius na tym plakacie? Ciekawe. Tam w ogóle jest plakat z Godzilli. Tak, w plakacie się mogę ukryć. Tu są te rysunki z Fnaf. Te, co on rysował jakby. Taką miałem tę lampę lawową na wyprzedaży garażowej. Dość retro, ale pomyślałem, że jest fajna. I zgadnę, szczerze, na początku myślałem tej gierki, że będziemy się chować tylko w pizzerii. A to jest więcej lokacji na to. Szczerze? Bardzo dobrze, że tak zrobili, bo to by było troszeczkę dziwne, I guess. Widziałem telefon taty na nocnym stoliku, ale najpierw muszę znaleźć sposób, żeby to coś wyszło. Stary, nie wiem, czy ta twoja matka coś, cokolwiek pomoże. Może uda mi się go przestraszyć głośnym hałasem. Tata zazwyczaj zostawia swój telefon w pokoju. Tyle to ja wiem. O, użyjmy tego. O. Stary wstał. Stary wstał. No, idź sobie, idź sobie. Tam jest jego telefon. Dobra. Ekwipu... Tu jest ekwipunek. Czy to wszystkie zapisane numery? To, to wszystkie zna na pamięć? Numer mamy gdzieś powinien być zapisany w domu. Tym. A po co ci numer do mamy? Skoro możesz na przykład... A, chwila. Połączenie? Słyszę cię. No lepiej, żeby nie słyszał. Tym bardziej, że to jest jego stary. O, przyszedł bohater.
Ty, ale marzenie niektórych dzieci, dzieci się zmieniło. Bo niektóre dzieciaki z, f, e, f, z F N A F Game'ów chciałyby mieć takiego starego, co prawda nie zabijającego e, dzieci, ale... Znaczy, co? Co ja gadam w ogóle? Dobra, nie dziwcie się, jest północ w tym momencie. Eee, o kurde. Czyli mam poszukać numeru mamy. Kilka zdjęć mojej rodziny, mama i tata na Halloween, babcia trzymająca mnie, gdy jeszcze byłem niemowlakiem. Okej, dobra. Może tutaj jest tu mnóstwo ubrań. Uff, szybko się schowałem. Noti, noti, springi. Wiecie, co by było śmieszne, gdyby nagle jego stary też się zatrzasnął w kostiumie sprężynowym. Nie wiem, jakby to miało sens, ale <laughs> chciałbym to zobaczyć. Dobra, nieważne. Mnie już powoli odwala, I guess. O, dobra. Hydraulik pięć, e, cztery piątki, trzy, dwa, pięć. Tam jest piwni-, tam jest strych. Może na strychu nas nie znajdzie. Chociaż nie, to pewno zrobi dużo hałasu. Musimy tu wejść. Dobra, to jest akurat fajne. Nienawidzę pająków. I to pani by spowodować hałas. Szybko się schowaj. Niech on lepiej tu przyjdzie. On w ogóle może tu przyjść? Może. Skubany w sprężynowym stroju tutaj przebiega. Ale że on w ogóle usłyszał dźwięk lalki ze strychu.
O, dobra, poszedł sobie. Okej, czyli... Czy nieważne, którym pójdę. Dobra. Mogę, żeby go tu nie było. Ja się lepiej schowam. What the fuck, man? To jest jakiś ząbek z The Last of Us. Ja już się boję, co on zrobi. To numer mamy. Nie gadaj, że on się schowa w koszu. Dobra, to jak jest, zobaczymy, jaki jest numer jego matuli. pięć pięć pięć, pięć sześć osiem siedem osiem trzy, nie osiem, nie osiem siedem, debilu. pięć sześć osiem trzy. pięć sześć osiem trzy. pięć sześć osiem trzy. Halo? Mamo, mamo, to pilne. Co się dzieje? Tata, on coś, coś jest nie tak. Zaraz tam będę. Pośpiesz się. Właśnie mam tutaj oznaczone, gdzie jest ten cel. Mam może wrócić do domu w każdej chwili. W międzyczasie nie mogę pozwolić, żeby to coś mnie złapało. Teoretycznie mógłbym wyjść w tym momencie. Okej, czyli muszę poczekać na matkę. Oswald. To musi być mama. A więc to jest jego ma... Mamo, tata został porwany i został... Zosta i, i zastąpiony przez... Porwany, zastąpiony? To jakiś żart, Oswald? To wygląda dobrze, powinieneś wiedzieć, że nie wolno udawać, że coś się dzieje, gdy jestem w pracy. Ale nie widzisz tego? Widzę, że tata jest w porządku. Nie wiem, co ci się opę- e, napadło na... Ale idź do swojego pokoju i uspokój się. Muszę wracać do szpitala.
To już wszystko, chyba wszystko zależy ode mnie. Tata musi być uwięziony w basenie z kulkami. Muszę wrócić do e, Jeffa. Niecierpliwy. Znajdź sposób na ucieczkę. Przez okno dawaj. Hmm, o co się zastanawiałem. Muszę... Myślę nad... Myślę nad tym, jak odkręcić te śruby. Muszę, muszę znaleźć śrubokręt. Ledwo co. Nie ma mnie tu. Myślę o tym króliku trzymającego śrubokręt lub młotek lub nóż. Jest zbyt przerażająca, by o, o nim myśleć. Dobra, zróbmy trochę hałasu, żeby William do nas przyszedł. I moim tutaj planem jest pójście. Plan A. Pójście na strych. Plan B. Pójście do sypialni głównej. Plan C. Pójść albo do salonu, albo do jadalni. Co to za Scooby-Doo love? Kudłaty to jednak ty?
Are you challenging me?
Ale jego mama jest bardzo podobna do Vanessy, I guess. Tylko że Vanessa kolorowo jest policjantką. O kurde, on tu idzie. Idź sobie, William. Nie masz tu czego szukać. Sorry, że tak się skupiłem na odcinku, ale to akurat jest prosta taktyka, którą chcę jakby... Chcę, żeby była skutkowa. Tam było jakieś pudełko właśnie. Nie mogę tego... Czemu nie mogę tego użyć? Dobra, czyli... Okej, czyli tak wyszliśmy. Dobra. Teraz... Da, do szkoły teraz pójdziemy. Młyn, biblioteka, pizzeria. Idź do basenu z piłkami. Hmm. Mogę pójść najpierw do młynu? W ogóle podoba mi, w ogóle nie podoba mi się troszeczkę to, że w... Hmm. Trash Gang! Dobra, to dużo możemy znaleźć. Ale fa ej, fajnie zobaczyć Trash Gang. Tym razem nie być ścigani przez Williama. A nigdzie nie możemy tutaj wejść? Zamknięte trzy lata temu, prawie wszystko inne w tym mieście jest zamknięte od tamtego czasu. Czy okej, czy jak powrócimy do basenu z kulkami, to będziemy mogli eksplorować świat. Świat, Boże, miasto. W ogóle chłop ma blisko szkołę.
God damn, że w ogóle tędy mam. No tak, w sumie ma to sens. I co? To tutaj? A czekaj, tu nie mogę. Oho. Mogę tu wejść? Nie, nie mogę. Ty, ale ciekawe miejsce. Teraz wiem, dlaczego była ta scena. Nadal nie mogę uwierzyć, że to miejsce było jakimś domowym domem zabaw animatroników. Dom dla wymyślonych przyjaciół pani Foster. Nie wiem, tak jakoś mi się skojarzyło. Oho, jest basen z kulkami. Mam nadzieję, że Williama po drodze nie będzie. Dobra, teraz muszę znaleźć tatę. Czy ten dzieciak płacze? Może potrzebuje pomocy. No, ba. Zaatakował William i jakby dziecko zaczyna płacić, płaczeć? Czekaj. On już go wsadził spręż w endoszkielet. Co? E, może na razie do niego nie pójdziemy? Czy wszystkie drzwi muszą być zamknięte? Ale ej, ja się boję. Pomóż mi, nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś? Coś mnie złapało i wepchnęło do środka. Czuję, że ten kostium zaraz się zatrzaśnie. Mhm. Zatrzaśnie się. Wyciągnij mnie stąd. A... Dajcie coś, aby wyciągnąć dziecko. Kurde, co mam ci znaleźć? Masło? O! Freddy, co ci zrobili? Ten, ten portfel na pewno należy do taty, musi tutaj gdzie być. Nie sądzę, żeby to teraz pomogło. To kurde, co mam mu pomóc? Kościół jest zatrzaśnięty w kostiumie. W kostiumie sprężynowym, gdzie w każdej chwili może zrobić z jego ciała mielonkę. Czyli tak wyglądają te rzeczy od środku. Od środka.
Wygląda jeszcze bardziej przerażająco, e, kiedy są rozczłonkowane, jakby ta półka była jakąś wystawą trofeów łowcy. Dobrze, żeś to opisał, młody. Czekaj. Gdzie oni teraz poszli? Okej, czyli za Williama będziemy mieli animatroników. Super. Tego akurat potrzebowałem. Czekaj, mogę tu wrócić? Mogę tu wrócić. Okej, to jest akurat fajne. I co teraz tędy mogę tu wejść? Zamknięty. Znajdź klucz. Chwila, przecież w magazynie możemy... Do magazynu możemy zajść, czy nie? Najpierw basen z kulkami, teraz piwnica? Naprawdę aż tak ci się tu nudzi, dzieciaku? Em, tak, po prostu czuję potrzebę zwiedzenia. Cóż, zawrzyjmy umowę, tylko między nami. Nie płacę za wywóz śmieci i zapomniałem wrzucić worek w młynie wcześniej. Zabierz te śmieci tam i dam ci klucz, jak wrócisz. Ale weź tę latarkę, na zewnątrz robi się dość ciemno. Dzięki, ale bateria jest w wyczerpaniu. Szukaj śmieci, jeśli się skończy, to jest tam masa różnych ciekawych rzeczy. Fuj. Mogę przyłączyć latarkę? Nie mam baterii. Zużyłem wszystkie. Tak. Wait, wait, wait. Miałem przecież wrzucić śmieci. Dobra, lecimy do młynu. Holy shit. Myślałem, że ta gra będzie chociaż dłuższa. Znaczy dłuższa. Fuj, jestem pewien, że śmieci tu leżą od zamknięcia młyna. Lecimy do pizzerii. Wskazówka, im dłużej Oswald biega, tym więcej nie zdążyłem przeczytać. Weź klucz. Wygląda na to, że dzisiejsza specjalnie to kawałek pizzy. To nie jest to. Gotowe. Dzięki dzieci, akurat weź moje bolące plecy. Proszę bardzo, to klucz. Thanks, man.
Poszukaj się w piwnicy. Chcę coś sprawdzić, a nie jestem pewien, czy to jest dobry plan. Prawdopodobnie to nie jest dobry plan i... I ja się w tym momencie... Duże dziecko potknie się pięć razy. Thanks. Thanks, team. I co? Działa! Dobra. No nie gadaj, że się spali to i... Boże, ta, to, to i Freddy. Freddy. Dokładnie tego potrzebuję. Dobra, nie żeby coś, ale S F X-y to macie tutaj dobre. Efekty specjalne tutaj są dojebane. Jak na taką gierkę. Uratuj uwięzione dziecko. Coś czuję, że po tak długim czasie już chyba nie będzie co ratować. Jednak możemy. Oj, coś czuję, że to się źle skończy. Płaczące dziecko, ów dzięki myślałem, że będę tam uwięziony na zawsze. W jednej chwili rozumiałem, e, rozmawiałem z przyjacielem, a potem... Och, to brzmi jak on może być w niebezpieczeństwie. Choć możemy go razem znaleźć. Nieważne, wynośmy się stąd. Czekaj, szukamy, szukamy mojego taty. Nie widziałeś wysokiego mężczyzny w niebieskiej koszuli, prawda? Masz na myśli dorosłego? Nie, nie widziałem. Słuchaj, człowieku, chciałbym ci pomóc, ale... Dobra, uciekam od ciebie, Springtrap. Dobra, jestem ciekaw, jak tu Springtrap będzie się zachowywał. Czemu akurat pająka? Czemu akurat pająka?
Ty, ja się dusię. Ja się dusię, ja się dusię. Chcę się baterii lepiej znajdę więcej. Serio, aż tak bardzo się baterie rozładowują? Uciekam stąd. Nara. Nie miałem dużo czasu, żeby szukać taty, ale muszę najpierw wymyślić lepszy plan. Przepraszam, tato, dbaj o siebie, dopóki nie wrócę. Wracaj do domu. Ja pierdolę, to jest powalone. Dzień dru... E. Wiecie, co mi się skojarzy? Te jakby zdjęcie, jakby... Tym mi się strasznie kojarzy. To jest, to jest... To jest bardziej niż prawdopodobne. Nie! O, czy to wszystko było snem? Chyba powinienem wstać. Lubię tę zabawkę robota, mam przycisk, który sprawia, że wydaje dużo hałasu i szaleje. Kilka razy użyłem jej, żeby przestraszyć tatę, kiedy był w piwnicy. Nie widzisz, jak się teraz stary odwdzięcza. Teraz to on ciebie straszy. Weź śniadanie. Mój przyszły, mój przyszły szóstoklasista się obudził. Co? Pierwszy dzień szkoły, nadal śpisz, młody człowieku? Mam nadzieję, że miały... Mam nadzieję, że nie. Miałem najdziwniejszy sen w moim życiu. O tacie. Nie, nie martw się, z tatą wszystko w porządku. Czekam na, e, czekam na ciebie w jadalni. Co? Uuu. E, może dzisiaj podziękuję śniadanie. Ale twój tata chciał zjeść z tobą śniadanie. E, może innym razem. No cóż, nie zapomnij zabrać drugiego śniadania, żebyś nie był głodny. Weź torbę na lunch. Idź do szkoły. Hej. Tata William. Ja coś się stanie, jak do ciebie podejdę. Ale to nic mi nie zrobisz.
Fnaf Sister Location. Dobra, przestań. Już mówiłem to w którymś odcinku. Poprzednim chyba. Ale do szkoły pójdziemy w następnym odcinku. Tymczasem dzięki, że byliście, dzięki, że e, w ogóle oglądacie tę serię. I guess, nie wiem, ja to nagrywam w tym momencie ciągłem, ciągiem, ale chyba za chwilę skończę i pójdę spać. I jutro chyba to nagram. Do widzenia, mam nadzieję, że film z Into the Pit wam jakby... Do widzenia, cześć, papa. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.